Dobry wieczór, jest godzina 2:43. Jezu, tak chciałem, żeby to było albo profesjonalne z zapracowaniem, albo żeby tego nie było w ogóle. No ale nie wyszło mi jak zwykle. Tak więc nadejszła wiekopomna chwila. Jŏ wōm życza, cobyś tyn śnieg kajś stracił, bo już niy moga z nim strzimać. Żeby sie tak niy ziōmbiło, żeby trocha cieplej było. A żebyście jakigo fajnego gyszynka dostali. Na przykład tasza na laptoka. Wszystkim moim widzom i sławnym tuberom, żeby im się hajs zgadzał. Mi się zgadza. I jachty. Żeby się wszystkim hajs zgadzał generalnie. A puśćcie w tle sobie jakąś do tego dobrą muzykę. Jakieś coś takiego świątecznego, nie wiem, są jakieś... Aha, bo nie ma kolęd na te święta. To na przykład AC/DC, czy coś w tym guście. Ech. Mniej hejtu, więcej miłości. No. A, jest ten, jest tubowe jajo.